Dziś ciąg dalszy historii o sercowych problemach. Dziś w roli głównej
Zastawki serca.
zaraz nam wytłumaczysz, gdzie są i jak działają, a potem dowiemy się, jak to się dzieje, że lekarze wszczepiają te zastawki bez rozcinania klatki piersiowej. A zatem Krzysztofie.
To jest nasze serce. Możemy sobie je tutaj oglądnąć z każdej strony. Żeby to serce pracowało, muszą być zastawki. Jeśli by ich nie było, to przy każdym skurczu krew by się cofała raz do góry, raz na dół. Krew do serca dopływa tą oto żyłą, a wypływa aortą oraz tętnicą płucną, zaopatruje płuca.
Czyli one są absolutnie niezbędne.
One są absolutnie niezbędne, a ich mechanizm działania polega na ciągłym otwieraniu się i zamykaniu. Mamy cztery zastawki. One nie zamykają się jednocześnie. Kiedy jedne się zamykają, drugie się otwierają. W związku z czym te skurcze powodują, że krew płynie zawsze w jedną stronę. Pod warunkiem, że one są wydolne, tak jak widzimy tutaj, że są szczelne.
I się zaciska idealnie.
I się zaciskają, a nie ma po zamknięciu, nie pozostaje dziurka.
A jakie są wady zastawek?
Wada może polegać na tym, że pierścień może być za szeroki, wtedy nie starczy tego płatka, żeby on się zamknął szczelnie. Nie ma tej szczelności. Może być za wąski, czyli mamy zwężenie zastawki. Ta wada występuje stosunkowo najczęściej. I w końcu wada może dotyczyć samego płatka. Płatek może się nie całkiem domykać, albo może nie do końca się otwierać, może się tylko troszkę otwierać. I piątą grupę stanowi połączenie wszystkich tych wad.
No to w takiej sytuacji nie ma innego wyjścia, tylko trzeba wymienić zastawki na nowe.
Potrzebujesz nową zastawkę, ponieważ nie ma innej metody leczenia, czyli nie da się lekarstwem powiększyć zwężonej zastawki.
No właśnie, ale przecież nie każdemu można zrobić taką operację na otwartym sercu. I co wtedy?
Zespół profesora Adama Witkowskiego przystępuje do operacji wszczepienia sztucznej zastawki aortalnej. Dziś pacjentem jest pan Longin, u którego wykryto zagrażającą życiu wadę serca.
Początkowo zacząłem odczuwać nierytmiczne bicie serduszka. Duszności były. Nie czułem się dobrze w chodzeniu szybciej po schodach, zakupy robić, chodzić dłużej, torby trzymać. To było już wysiłek.
Ciężkie objawowe zwężenie zastawki aortalnej prowadzi w szybkim tempie do zgonu, jeżeli nie jest odpowiednio leczone. Połowa z tych chorych zwykle umiera w ciągu 2-3 lat od pojawienia się tych objawów.
Dzięki współczesnej medycynie w ludzkim ciele można wymienić uszkodzoną zastawkę. Używa się do tego protez wykonanych z tkanki zwierzęcej lub ludzkiej, pobranej od zmarłych dawców. Stosowane są też zastawki wykonane z tworzyw sztucznych, metalu lub ceramiki. Niestety często operację wyklucza stan zdrowia pacjentów.
30-40% chorych, którzy wymagają praktycznie natychmiastowej wymiany tej zastawki, jest dyskwalifikowanych od klasycznej operacji kardiochirurgicznej z uwagi na zbyt wysokie ryzyko tej operacji.
Od kilku lat w Polsce stosuje się przełomową metodę wszczepienia protezy zastawki. Odbywa się to bez otwierania klatki piersiowej. Dzięki temu pacjenci, którzy w ogóle nie kwalifikowali się do operacji, teraz mają szansę na powrót do zdrowia. Zastawkę umieszcza się w cienkim, elastycznym cewniku, a następnie wprowadza się przez małe nacięcie do tętnicy udowej. Następnie naczyniami krwionośnymi zastawka wędruje w górę ciała aż do lewej komory serca. Tam kardiolodzy interwencyjni umieszczają ją w miejsce starej. Wkrótce nowa zastawka przejmuje funkcję tej uszkodzonej.
To serce zacznie pracować w normalnych warunkach, czego od pewnego czasu nie miało. Ono pracowało w warunkach, które są warunkami, do których serce jest niezaprojektowane, jeśli tak można powiedzieć, więc to serce może nie tyle odmłodnieje, co odżyje.
Panie profesorze, wbrew pozorom to nie są rzadkie operacje. A którym pacjentem był pan Longin?
Był pacjentem 469. Od tego czasu już zrobiliśmy kilkadziesiąt więcej tych zabiegów, także chyba już przekroczyliśmy 500.
Odwiedziliśmy pana Longina w 6 tygodni po operacji i oto co nam powiedział.
Po operacji 3 dni zacząłem lepiej chodzić, lepiej oddychać. Nie męczyłem się. Poczułem się w ogóle lepiej. Codziennie pokonuję jak 1,5 do 2 kilometra. Na spacery chodzę. Po zakupy. Normalne życie prowadzę jak kiedyś. Chodzę normalnie jak każdy człowiek, który mieszka w bloku. Przed zabiegiem po 7 schodkach już byłbym bardzo zmęczony. W metrze 43 schodki pokonałem. Kiedyś bym tego nie zrobił. Chciałem serdecznie podziękować profesorowi i jego zespołowi za wszystko, co zrobili dla mnie.
Rzadko chyba można oglądać pacjenta w rekonwalescencji po takim czasie.
No, wygląda świetnie i świetnie się rusza i widać, że odżył po prostu.
Jak wskakiwał po schodach.
Tak, kiedyś sam powiedział, że nie mógłby tego zrobić, bo zwężenie zastawki aortalnej bardzo ogranicza aktywność życiową.
Podczas takiej operacji, którą obserwowaliśmy, nie rozcina pan klatki piersiowej. Nie zatrzymuje pan pracy serca. To w czym tkwi sekret tej metody?
Nie, my to robimy. To jest metoda w stosunku do kardiochirurgii mało inwazyjna. To właściwie my o niej nawet nie mówimy operacja, tylko zabieg. Najczęściej jest zrobiona, wykonywana w sedacji, czyli w takim lekkim przyśpieniu, tylko bez konieczności intubacji pacjenta i w znieczuleniu miejscowym. My przez skórę nakłuwamy tętnicę udową i przez to nakłucie wprowadzamy zastawkę.
To coś.
To coś.
Tylko wygląda wtedy to inaczej.
To wygląda inaczej, bo to jest stent zbudowany z nitinolu, czyli z takiego materiału, który jest stopem niklu i tytanu i który ma pamięć kształtu. To znaczy, że jeśli my go zwiniemy i wprowadzimy tutaj na cewnik i na to nasuniemy osłonkę, to w temperaturze ciała, jak tą osłonkę ściągniemy, to on z powrotem się odkształca do tego kształtu, który jest zapamiętany przez ten metal.
A jak to działa? Możemy zaprezentować mniej więcej.
Tak, no to właśnie jest drut nitinolowy, który był prosty, a został zwinięty w spirale. I teraz jeśli zanurzymy go w ciepłej wodzie, to on dzięki temu, że ma pamięć kształtu, z powrotem zrobi się prosty. Prawda?
Idealnie. Jakie to fajne. Mogę ja?
Zapraszam. Odważnie, odważnie. O właśnie.
O. Czekajcie, czekajcie. No, ech. Nie, jednak żeby być chirurgiem, to trzeba mieć pewną rękę, co tu dużo mówić.
To teraz jeszcze... O, proszę bardzo.
Idealnie, jak włos. Teraz to wygląda bardzo prosto, ale tak naprawdę to wyprodukowanie czegoś takiego to jest naprawdę koronkowa robota.
Na wykonanie tego rodzaju zastawki potrzebne są zaledwie 2 dni. Zaczyna się od przygotowania tkanek pobranych z serca świni. Za pomocą lasera z cienkich i elastycznych płatków wycina się fragmenty zastawki. Następnie umieszcza się je na metalowym, ażurowym rusztowaniu. Teraz trzeba zwierzęcą tkankę przytwierdzić do stelaża za pomocą 1200 szwów, a każdy z nich jest zakładany ręcznie. Gotowa zastawka jest przechowywana w sterylnym roztworze aż do czasu operacji.
W czasie operacji przez takie małe nakłucie w pachwinie musi pan wprowadzić do organizmu ten wcale nie najcieńszy i dosyć sztywny moim jednak zdaniem cewnik. Czy to jest bezpieczne?
W znakomitej większości wypadków to jest bardzo bezpieczny zabieg. Oczywiście mogą zdarzać się powikłania. Jeżeli zajdzie taka konieczność pilna, że trzeba otworzyć klatkę i zrobić coś z tą zastawką, to w każdej chwili to jest możliwe.
A czy takie zastawki się zużywają?
U części chorych po mniej więcej 10 latach czy po 15 latach mogą pojawić się na tych zastawkach zwapnienia, zmiany degeneracyjne, ale mamy na to metodę, bo możemy w tą zastawkę zużytą jeszcze raz wszczepić taką samą zastawkę.
Genialne. Ale ja bym właściwie chciała się obejść bez takiej zastawki. Bo to jest kwestia wieku już, prawda?
Generalnie dbanie o siebie w sensie prozdrowotnych zachowań, a więc ćwiczenia, spacery, redukcja wagi ciała, jeśli ktoś jest otyły, leczenie cukrzycy, leczenie nadciśnienia tętniczego, to jest to, co każdy z nas może zrobić, żeby nie chorować, a przynajmniej chorować gdzieś bardzo w odległym i podeszłym wieku.
I jak pali papierosy, to może je rzucić.
I jak pali papierosy, to powinien je rzucić.
Jako społeczeństwo starzejemy się, więc każdy z nas za chwilę może znaleźć się w grupie ryzyka, a zatem apeluję, weźcie sobie do serca słowa pana profesora.